Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale z cyklu Przejazdy liniowe PKS Rzeszów. Dzisiaj na tapet bierzemy linię numer 283 relacji Rzeszów-Dworzec Tfu, jaki Rzeszów Dworzec Autobusowy, już z automatu mówię. Trzciana PKP. Tak, Trzciana PKP, Dąbrowa. Zapraszam do oglądania. Silnik już mam odpalony i mamy czas do odjazdu. Zapinam drive'a. I analogicznie do nagrania z 282, moi drodzy. Tylko jeszcze popatrzę, zanim odjadę, czy z tego pociągu Regio nie będzie chciał ktoś ze mną jechać, bo mamy... Pociąg Regio stoi tam, kawałek go widać właśnie w tej chwili rusza. Bo w karcie mamy instrukcję wyraźnie podaną, że linie te są skomunikowane z pociągami Polregio lub autobusami MPK. Ale to Wam zaraz wszystko wytłumaczę, ponieważ linia 283 ma też wariant jadący z Dąbrowy, czy tam z Dąbrowej, do przystanku Trzciana Gminny Ośrodek Kultury. I takim kursem jechałem, kurs wcześniej, tylko jego nie nagrywałem, zdecydowałem wam, że wam o tym powiem. I tam, stamtąd przejazdem technicznym jedzie się właśnie na PKP i ten kurs teraz następny wam nagrywam. I tak, linia 283 ma za zadanie skomunikować miejscowość Dąbrowa właśnie z przystankiem kolejowym Trzciana. Nie widzę, żeby ktoś z przejścia podziemnego wychodził. Minęło już prawie 2 minuty. Tak więc ruszam.
Następny przystanek Dąbrowa Skrzyżowania.
Linie te, czyli 282 oraz 283, są to linie weekendowe. Są one objęte tak zwaną strefą zero. Przejazdy tą linią są bezpłatne. Biletów tutaj nie wybijamy jako kierowcy.
I w tym nagraniu na pewno Wam pokażę kurs tam i z powrotem, bo linia ta sama w sobie jest krótka. Z przystankiem początkowym i końcowym jest tu przystanków w ilości 5. Więc nie ma co tego ciąć po prostu na dwa osobne nagrania. Tam i z powrotem tą linią się przejedziemy. Tak samo było z 282, tak samo będzie z 283. Obydwie te linie jeżdżą tutaj w okolicy. Jest jeszcze linia 281, która jeździ na tygodniu i ona również dojeżdża do Nosówki. Nie, przepraszam bardzo, nie do Nosówki, tylko do Woliczki chyba. Do Woliczki, no. Z tą Nosówką trochę się zagalopowałem. Albo do Nosówki? Nie, chyba do Woliczki. A może do Nosówki? Nie wiem. Jak przyjdzie mi jeździć kiedykolwiek tą linią, to się zainteresuję tym tematem. W 282 wyraźnie widzieliście, że jechaliśmy stamtąd, z tamtej drogi, z której te samochody wyjeżdżają. Tam jest Błędowa Zgłobieńska. Natomiast no ja jadę teraz do miejscowości Dąbrowa. I mamy kontrolę policji tutaj po lewej stronie, kontrolę prędkości. A my tu mamy 50. Ja sobie teraz ustawię tempomat. Jest 50. Ściągam nogę z gazu i on sobie jedzie sam. Zaraz wyjadę z terenu zabudowanego i można przyspieszyć. Linie są banalnie proste. Proste jak drut. No prościej to się chyba już nie da. No i krótkie są te linie, tak? Zadanie, które dzisiaj wykonuję, raptem ma nieco ponad 5 godzin pracy. A tutaj tych kółek, tych kursów jest koło 8. Kursów jest koło 8. Dokładnie musiałbym policzyć, jak to się prezentuje w karcie drogowej.
Przystanek Dąbrowa Skrzyżowania.
Jechał Mercedes właśnie z podporządkowanej drogi. Trochę nowszy mam wrażenie. Albo z innego wypustu. Nie wiem, nie znam się na tych Mercedesach. Ale generalnie z zewnątrz też ładnie wygląda.
Następny przystanek. Dąbrowa Stawy.
Jest tu naprawdę cichutko, jest tu spokojnie w tym busie. Ludzi też malutko jeździ. Do następnego tankowania 630 km komputer pokładowy tak pokazuje.
Przystanek. Dąbrowa Stawy.
Ale tak naprawdę ten wóz z powodzeniem mógłby przejechać tydzień takiego zadania i dopiero potem być zatankowany. Myślę, że jakby tu jeździł tym autobusem jeden kierowca, miałby go po prostu na stanie, robiłby, nie wiem, jakiegoś bisa tutaj, brygadę szczytową, czy dwurazówkę, czy jak to się tam nazywa, w zależności od miasta, tu w tej okolicy, z noclegu w dodatku, to tak naprawdę na zajezdni pokazywałby się właśnie tylko po to, żeby zatankować, umyć busa i ewentualnie zrobić przegląd, tak?
Następny przystanek. Dąbrowa Dom Kultury.
A te busy są jeszcze na gwarancji, więc one przegląd mają po prostu robiony gdzieś tam, przeglądy mają robione gdzieś tam gwarancyjne. Mamy troszkę pod górkę, więc słyszycie, że sobie skrzynia redukuje właśnie biegi, żeby większy moment obrotowy dać. Ja mu trochę teraz głębiej wcisnąłem, dlatego on tak agresywniej zredukował. Ale przynajmniej by słyszeliście tego dwulitrowego potwora pod maską, turbodiesla o mocy 170 koni. Mam wrażenie, że ten silnik mocowo tutaj daje radę w tym busie, ale jest on naprawdę wyżyłowany, bo 170 koni na takiego busa w zabudowie pasażerskiej. Jeszcze jak tu dowali pasażerów w środku, włączy się klimatyzacja, no to on dostaje wciry ten silnik tak naprawdę. I teraz pytanie, jak będzie z jego kondycją po 100, 200, 300 tysiącach kilometrów? Czy on zaraz nie będzie na przykład brał oleju, czy turbo nie będzie wyżyłowane?
Przystanek. Dąbrowa Dom Kultury.
Ciekawe, ciekawe.
Dobra, zmierzam do przystanku końcowego.
Następny przystanek. Dąbrowa Rondo.
Ładnie ktoś zaparkował z polotem i finezją. Przed zakrętem jeszcze w dodatku w takim kiepskim miejscu. Ale ludzie po wioskach zauważyłem, że tak się przyzwyczaili parkować. Nie jest to dobre. Na pewno nie jest to dobre. No ładnie sobie brzmi ten turbodiesel. Oczywiście on już jest skręcony ekologią, ma tam te swoje DPF-y i nie DPF-y i te inne tematy. No ale tak już mamy niestety, takie niestety nastały nam czasy. Jest przystanek końcowy. Za sekund kilka melduję się do Was z kursu powrotnego w stronę Rzeszowa. W stronę Rzeszowa. No patrzcie. Mało jest takich linii w PKS-ie, które nie jeżdżą na dworzec, ale są takie. W stronę oczywiście przystanku Trzciana PKP. No i mamy kurs powrotny, proszę Państwa, właśnie linii 283. Ja tu miałem pół godziny postoju. Tak, dobrze słyszycie, pół godziny postoju. Dla Was było to dosłownie... Ile? Tak, jak słyszycie sterownik. Dla Was to było kilka sekund przerwy. Ja zapinam drive'a i jadę. Ja stoję w tej chwili, właśnie odjeżdżam z przystanku końcowego, spod wiaty przystanku końcowego, natomiast tutaj zaraz w kadrze Wam się pokaże wiata przystanku początkowego. Ja nie podjeżdżałem wcześniej pod przystanek początkowy, ponieważ tutaj nikogo zwyczajnie nie ma.
Następny przystanek. Dąbrowa Dom Kultury.
Więc pozwoliłem sobie na to, żeby stać na przystanku końcowym, ponieważ przystanek końcowy tutaj w obrębie Dąbrowa Rondo jest bezpieczniejszym miejscem postojowym niż przystanek początkowy. Jadę ponownie na przystanek Trzciana PKP. W 283 dzisiaj w tym zadaniu miałem kurs do Trzciana Gminny Ośrodek Kultury. Dlaczego taki kurs? No ten kurs był skomunikowany z kursem linii numer 22 z MPK, ZTM MPK Rzeszów. I tam miałem właśnie tutaj z Dąbrowej jednego pasażera, który chciał właśnie na tą przesiadkę jechać. I go zabrałem.
Natomiast teraz tym kursem jadę na przystanek Trzciana PKP. Możecie sobie obserwować wskazania ekranu na zegarach. Zielona ikonka oznacza uruchomiony tempomat do 50 km na godzinę. Silnik sobie zredukował teraz biegi. Skrzynia sobie zredukowała biegi, hamuje po prostu jak tylko może, żeby utrzymać prędkość 50 na godzinę. No i na ekranie widać prędkość bieżącą, którą mam, czyli właśnie te 50 na godzinę. Czasami się wychyli na 51, no ale to wiadomo, że tam jakaś tolerancja musi być, nie? Przed chwilą musiałem dohamować troszkę mocniej, już hamulcem roboczym, bo był ostrzejszy zakręt. Na 50 na godzinę taki, no już znaczący. Osobówką może bym wjechał, ale busem już nie ma co. Mimo tego, że mam pustą przestrzeń pasażerską. Mamy przystanek Dąbrowa, <coughs> Dąbrowa Stawy. <coughs> Natomiast pozycja GPS widzę, że się zawiesiła na przystanku Dąbrowa Dom Kultury. Właściwie to według sterownika do przystanku Dąbrowa Dom Kultury jeszcze nie dojechałem. Ale tutaj zawsze są problemy z GPS-em w tej okolicy i on obudzi się w obrębie przystanku Dąbrowa Skrzyżowanie. Teraz sobie troszkę na tempomacie zjechałem z prędkością do 45, jeszcze sobie zjadę do 40. Mam delikatny plusik do przystanku właśnie Dąbrowa Skrzyżowanie, ale to dosłownie taki delikatny.
Przystanek Dąbrowa Skrzyżowania.
Jestem w granicach tolerancji. No i co pan tym Fordem kombinuje? No jak się pan ustawił? Tyle tutaj podjazdu, a zdecydował, że ustawi się, kurczę, jak... Nie powiem jak, no powiem jak sierota. Mógł cały samochód schować? To nie, bo trzeba będzie przecież kierownicą więcej pokręcić, nie? Jadą samochody szybciej od strony lewej mojej, więc nie będę wyjeżdżał, żeby nie musiały hamować. Niech sobie spokojnie przejadą. Ja mam czas.
Następny przystanek.
No i takim oto sposobem kolejnym przystankiem będzie przystanek końcowy, Trzciana PKP. Ostatnie minuty nagrań na dzień dzisiejszy. Więcej nie planuję nagrywać. Nagrałem wszystko, co potrzeba. 282 w obydwa kursy, tam i z powrotem, i 283 też obydwa kursy, tam i z powrotem. Dobra, na tempomacie 50 widzę, że kontrola prędkości działa. Policjanci ustawili się po lewej stronie, ale to suszą w stronę właśnie od Rzeszowa jadąc. Wcześniej jak jechałem w stronę Dąbrowy, to stali po mojej stronie. Widać, przemieścili swój radiowóz. No i znowu czeka mnie Mikolenie, proszę Państwa, bo dojadę teraz do przystanku końcowego i tu będę miał 29 minut postoju. W sam raz może na złapanie jakiegoś pociągu jadącego przez Trzcianę. Już dawno na Mikoleniu na Trzcianie nie byłem. Czas najwyższy nadrobić zaległości.
Przystanek. Przystanek końcowy.
Przystanek, przystanek końcowy. No, bo nie ma zapowiedzi Trzciana PKP w sterowniku, dlatego mówi przystanek i od razu przystanek końcowy. No, ja Wam dziękuję za oglądanie tych filmów tutaj Trzcianowo, Dąbrowo, Błędowo-Zgłobieńskich. Oczywiście widzimy się w kolejnych nagraniach. Tymczasem ja odmeldowuję się i dziękuję za oglądanie. Siemaneczko, cześć!